Cześć! W tym filmie chciałbym zachęcić Cię do zapoznania, jednocześnie do zakupu mojego nowego kursu, który pojawił się na platformie SmartExcel.pl, a dotyczy on formuł tablicowych w Excelu. Spójrz na stronie SmartExcel, w sekcji kursy znajdzie się właśnie m.in. ta nowość, czyli kurs online w cenie 47 zł. I teraz jeśli chcemy zobaczyć szczegóły, należy kliknąć Zobacz szczegóły, zostaniemy przeniesieni automatycznie do strony, która będzie stroną tak naprawdę zakupową, ale jednocześnie informuje na tej stronie o szczegółach. Dlatego też zwróć uwagę, że mamy do czynienia prawdopodobnie z najlepszym kursem dotyczącym formuł tablicowych. Jednocześnie przygotowałem ponad 30 praktycznych przykładów. Oczywiście znajdą się tam również materiały do pobrania. Będą to pliki z zawartością przed i po rozwiązaniu, czyli poniekąd będzie to taki pusty szablon, jednocześnie będą to pliki, które będą rozwiązaniem dokładnie tych, co znajdziesz w filmie. Następnie w kursie przygotowałem dla Ciebie zadania do samodzielnego rozwiązania. Wszystko to odbędzie się na dedykowanej platformie do nauki. Otrzymujesz również roczny dostęp do kursu, a co najważniejsze, film to ponad 200 minut kursu i to wszystko za jedyne 47 zł. Oczywiście na tej stronie ze szczegółami możesz zapoznać się z zawartością kursu, jednocześnie zobaczyć, jak przedstawiają się wszystkie lekcje, które umieściłem właśnie między innymi w tym kursie. Znajdzie się również tutaj przykładowa lekcja, która będzie między innymi poruszana w kursie. Pokazuje też między innymi dedykowaną platformę, jak ona wygląda, no i też możemy zobaczyć, dlaczego warto. Jednocześnie chciałbym podkreślić, że przygotowując materiały starałem się po prostu zadbać tutaj o tą staranność, o to, żeby tutaj ten materiał był jak najlepszej jakości, jeśli chodzi właśnie między innymi o merytorykę. A jeśli chodzi o moje doświadczenie, to tak naprawdę z uwagi na to, że już ponad 12 lat posiadam doświadczenie w pracy jako trenera, dlatego też pozwoliło mi to swobodnie na to, aby przygotować właśnie między innymi dla taki kurs w postaci formuł tablicowych. I teraz tutaj jednocześnie zaobserwuj, że mamy do czynienia właśnie między innymi z taką jednocześnie platformą zakupową. Jeśli chodzi o sam kurs, w kursie przygotowałem, tak jak wspomniałem wcześniej, kilkadziesiąt zadań. Zwróć uwagę, że tutaj tak naprawdę możemy poruszać się bezpośrednio po arkuszach, natomiast przechodząc do każdego z zadań mamy tam do czynienia również z takim menu, w którym będziemy mogli przechodzić dalej, wstecz. Natomiast zwróć uwagę, że przygotowałem tych zadań, tak jak wspomniałem, kilkadziesiąt i teraz poprzez rozwiązanie nich wszystkich uważam, że tak naprawdę formuły tablicowe nie będą Ci już obce, a jestem przekonany, że będziesz sprawnie poruszać się, stosując właśnie formuły tablicowe w swoich ćwiczeniach, projektach w Excelu.
A co najważniejsze, dla wszystkich moich subskrybentów przygotowałem specjalny rabat. Rabat w postaci 30% zniżki. Uwaga, rabat ten jest pierwszym i na chwilę obecną jedynym rabatem, który udzielam na stronie. Jest to rabat o wysokości 30%. Z uwagi na to, że ten kurs się pojawił, że mamy nowy rok, chciałbym tak naprawdę między innymi zachęcić właśnie między innymi do zakupu tego kursu Formuły tablicowe, oferując właśnie w zamian 30% rabat, ale uwaga, jest on na wszystkie kursy dostępne na platformie SmartExcel.pl, jednocześnie na pakiety, które się tam znajdują. Kupon co prawda ważny jest tylko 2 dni, dlatego też uważam, że warto się śpieszyć, warto zobaczyć tak naprawdę, co dla Ciebie przygotowałem. A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Ci miłego excelowania. Do zobaczenia oczywiście w kursach, jak i też na kanale na YouTubie, w którym umieszczam regularnie dla Ciebie filmy. Pozdrawiam serdecznie, Sebastian Godziszewski.